Teraz chciałam powiedzieć dosłownie kilka słów o dżumie Camus. Dlaczego kilka słów? Chociaż jest to bardzo ważny utwór i przyda się do masy tematów. Dlaczego kilka słów? Bo to jest utwór jakby oczywisty. Tam postawy ludzkie są jasne, jasno pokazane. Nie ma wielkich dyskusji, kto jak się zachował, jak ocenić i tak dalej. W tej chwili no, z wiadomych względów jest to szczególna lektura, która udowadnia, że literatura naprawdę to jest życie. To nigdy nie jest takie o, zupełnie oderwane albo właściwie w ogóle nie oderwane od życia. Nawet największa fantazja, fantastyka jest związana z życiem, z postawami i tak dalej. I przy omówieniu dżumy chciałam zacząć od końca, czyli od formy. Dżuma jest przypowieścią. Jest oczywiście powieścią, ale przypowieścią. A pamiętajmy, że przypowieści były w Biblii. Czyli przypowieść, to parabola, to jest utwór, w którym nic jakby nie wiemy o bohaterach. Liczy się tylko ich postawa w konkretnej sytuacji. I przypomnijcie sobie doktora Rieux. Nic o nim nie wiemy, nic nie wiemy o jego relacjach z żoną. Liczy się tylko to, że jest heroiczny, walczy z zarazą i y, domaga się prawdy w tym, o czym mówił. No, w tej chwili widzimy, że jak ważne i że, że mamy wielu takich doktorów Rieux, mamy wielu, tak, mamy wiele pielęgniarek, które zachowują się po prostu heroicznie. No, chociaż po prostu to, to nie można być heroicznym, ale tak się właśnie zachowują. I w, Camus mówi, że w którymś momencie jakby chce pokazać, że to nie jest nic nadzwyczajnego ten heroizm. To y, poświęcanie się dla drugiego człowieka. Bo w którymś momencie mówi, przypisując zbyt wielkie znaczenie dobrym uczynkom, składamy pośrednio hołd złu. Ja zawsze omawiałam ten y, fragment. Wiem, że rzadko nauczyciele to robią, bo on jest dla mnie bardzo prawdziwy. Często my siebie jakby wybielamy, Usprawiedliwiając, dlaczego my nie jesteśmy tacy odważni, tacy wspaniali i mówimy, o to bohater. Stać nas na podziwianie innych. Ale to się nie przekłada na nasze życie jakby. Usprawiedliwiamy się w jakiś sposób. I drugi fragment y, dotyczy matki doktora Rieux, która to Tarrou obserwuje i mówi, cała zaraza świata niknie w dobrych oczach tej kobiety. Tam jest bardzo ważny spór między Rambertem, dziennikarzem, który koniecznie chce się wydostać nielegalnie z oblężonego miasta. Przecież mógł, tak jak teraz zresztą, kiedy łamie zakaz, mógłby zarażać innych. Kiedy mówi, żyć i umierać dla tego, co się kocha, tylko to mnie interesuje. A doktor Rieux wtedy mu mówi, dla mnie najważniejszy jest obowiązek. I Rambert mówi do Tarrou, no jemu łatwo być właśnie, przyjąć taką postawę, bo przecież jest samotny. I w momencie, kiedy dowiaduje się, że w czasie zarazy umiera daleko na raka żona doktora, wtedy zmienia zdanie i zostaje w, w tym mieście, w którym no, też mógł zginąć. I pamiętajcie, że sam Camus mówi, że dżuma nie tylko dotyczy zarazy, ale jest właściwie przenośnią, o tym mówi na początku utworu, i że można traktować ją, trzeba traktować ją jako zło. Ale utwór kończy się optymistycznie, bo mówi, chyba więcej zasługuje w ludziach na podziw niż na pogardę. I tego się trzymajmy i życzę, żebyśmy się na końcu też przekonali, że naprawdę więcej zasługuje w nas na szacunek wobec, w związku z tym, jak się zachowujemy wobec tej zarazy, która nas w tej chwili dotyka, chociaż ona jest w znacznie, znacznie mniejszej skali niż to przedstawił Camus w Dżumie. Dziękuję.